Cześć, witam Was wszystkich na kanale Komentuję po swojemu. W tym filmiku waluty, zobaczymy, co tam słychać. Zaczęliśmy tydzień od umocnienia się dolara, także spojrzymy sobie na wykresy i zobaczymy, jak to tam wygląda. Ja oczywiście zaznaczam na wstępie, że nie jestem żadnym doradcą finansowym, inwestycyjnym, ani nic z tych rzeczy, a wszystko, co mówię, to jest tylko moje prywatne zdanie, którym w żaden sposób nie wolno się sugerować, ponieważ jest to prosta droga do po prostu utraty kasy i tyle. Także lecimy. Mamy wykres przed sobą euro-dolarowy na interwale dniowym. I tak jak mówię, tutaj mamy świecę poniedziałkową, która jeszcze oczywiście trwa, ponieważ nagrywam ten odcinek wieczorem. Natomiast jej knot tutaj górny zatrzymał się idealnie na poziomie tutaj tych wierzchołków z, z tej formacji głowy z ramionami, to znaczy jest to poziom jeden zero sześć dwa, od którego fajnie żeśmy się, właściwie jeden zero sześć, od którego fajnie żeśmy się odbili. I rozpoczęliśmy czerwoną świeczkę, natomiast jak ją zakończymy, to się dopiero okaże. Ale jakie są moje scenariusze, jeżeli chodzi o, o tą parę na ten tydzień? To tak, jestem ogólnie nastawiony na, na górę, pomimo tego, że tutaj zaczynamy od, od spadku, przynajmniej na razie. Dlaczego góra? Ponieważ tak, po pierwsze przebiliśmy tutaj ten bardzo ważny poziom, tą strefę pomiędzy zero jeden trzy pięć a zero jeden cztery cztery pięć, nad którą się już utrzymujemy. Po drugie jesteśmy ponad dwusetką, dwusetka nam się zrównała tutaj z tym dolnym, dolną ceną te, tego właśnie zakresu, czyli jeden zero trzy trzy pięć. Po drugie, cały czas mamy wyższe dołki, wyższe szczyty. To też możemy traktować jako wyższy szczyt od tych. Takie no, swoiste, nazwałbym to nawet przebiciem tej, tej ceny jeden zero cztery pięć. I teraz aktualnie możemy po pierwsze albo robić retest właśnie tutaj tego, tego, tej ceny jeden zero cztery pięć, albo zejść jeszcze, jeszcze niżej. Natomiast prawdopodobnie na poziomie właśnie tutaj jeden zero trzy pięć, czyli tutaj poziomu tych dołków, tego tutaj szczytu też bardzo istotne. Po drugie, na tym poziomie mamy również dwusetkę i prawdopodobnie napotkamy tutaj duży, dużą reakcję popytową i duże wsparcie. Także dopóki znajdujemy się nad tym wsparciem aktualnie w tym tygodniu, dla mnie cały czas jest góra. Góra, cel góry. Jeżeli powiedzmy zretestujemy to jeszcze niżej, jeżeli w ogóle coś takiego się wydarzy i potem zaczniemy iść do góry, to takim celem pierwszym dla mnie jest poziom tutaj tego szczytu, czyli tej teoretycznie szczytu tej głowy. To jest jeden zero siedem osiem, jeden zero osiem. Natomiast bardzo możliwe jest też pójście na wyższe poziomy. Dlaczego nie? Wyższe poziomy, czytaj tutaj ten szczyt, ten dołek, można to też z tym dołkiem. Natomiast jest to taki, taki cel, powiedzmy, bardziej bardziej na jakieś takie silniejszą, silniejszą reakcję popytową. Jest to jeden zero jedenaście, jeden zero jedenaście pięć. Natomiast mimo wszystko bardziej skoncentrowujmy się właśnie na tym celu. Jeżeli chodzi o potencjalne, potencjalne spadki, to tak jak mówię, dopóki utrzymujemy się ponad tą dwusetką, ponad tym poziomem jeden zero trzy pięć, nie ma tutaj sensu, ja tutaj nie będę myślał o spadkach. Przebicie tego poziomu w dół i utrzymanie się pod nim dopiero da mi sygnał, że, że można by się zastanowić nad tymi spadkami. Oczywiście to jest analiza z poziomu interwału jeden, jeden D, natomiast wiadomo, że na, na niższych interwałach mogą być mniejsze, mniejsze trendy, mniejsze, yy, mniejsze ruchy. Ok, dalej mamy dolar do złotówki. Ja oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, do zostawienia lajka, jeżeli się podoba. Raz w tygodniu staram się zrobić takie, taką analizę waluty, surowce, krypto, jakiś czasem jakiś komentarzyk do, do sytuacji w rynkach finansowych, jakiś makro. Yy, Także zapraszam serdecznie. Ok, mamy wykres teraz dolara do złotówki. I tutaj, no oczywiście świeca poniedziałkowa, dolar to się umacnia, natomiast ja tutaj nie widzę jakichś aktualnie większych przesłanek do, do wzrostów, dopóki nie wejdziemy ponad ten poziom cztery pięćdziesiąt jeden. Cena tutaj może sobie oczywiście go w tym tygodniu zretestować, nawet dojść do dwusetki, ale dla mnie dopóki nie wyjdziemy powyżej cztery pięćdziesiąt dwa i nie utrzymamy się tutaj, załóżmy nawet między tym poziomem a dwusetką, to nie ma raczej tutaj większych, większych, większych przesłanek na, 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 na wzrosty. Taką właśnie przesłanką do wzrostu będzie dopiero utrzymanie się jakiś czas nad tym poziomem cztery pięćdziesiąt dwa. Wszystko, co się dzieje, wszystko inne, co się dzieje, to dla mnie cały czas na tej parze walutowej są, są spadki z celem na cztery dwadzieścia cztery, czyli po pierwsze tutaj te dołki, natomiast bardziej by mnie interesował tutaj ten szczyt. To jest dla mnie taki, taki główny wyznacznik tego właśnie, tego właśnie celu spadkowego po przebiciu nam tutaj dwusetki w dół oraz tego poziomu cztery pięćdziesiąt jeden, cztery pięćdziesiąt dwa tego zakresu cenowego, także zobaczymy. Cały czas tutaj utrzymujemy się, w sumie można by wyrysować nawet tą linię, przesunąć mniej więcej w ten sposób. No i teoretycznie kreuje nam się tutaj taki, powiedzmy, kanał, czy tutaj można to wyrysować clean. Ja to zostawię, chociaż zwykle bardziej sugeruję się poziomami cenowymi niż, niż takimi właśnie, takimi właśnie kreskami, chociaż kreski też bardzo często fajnie działają. A jeżeli chodzi o scenariusz potencjalnie wzrostu, to tak jak powiedziałem, dopiero zacznę zastanawiać się nad wzrostami po przebiciu na stałe tego poziomu cztery pięćdziesiąt jeden, cztery pięćdziesiąt dwa i tutaj przez jakiś czas konsolidacji. Także zobaczymy, zobaczymy jak to pójdzie, jeżeli chodzi o tą, o tą parę walutową. Ok, dalej mamy euro do złotówki.
Ja w zeszłym tygodniu, z tego co pamiętam, spodziewałem się spadków tutaj do poziomu cztery pięćdziesiąt pięć, natomiast widzimy, że fajna reakcja popytowa nastąpiła na poziomie cenowym tutaj cztery sześćdziesiąt sześć, czyli tutaj górna krawędź tego zakresu cenowego wyrysowanego. I teraz co dalej? No, teoretycznie utworzyło nam się tutaj, można nazwać to podwójnym dnem, z potencjałem odwrócenia trendu i, i kąsaniem wyższych poziomów. Natomiast z tym atakiem na wyższe poziomy ja bym, ja bym interpretował to w sposób taki, że wyrysuję sobie to taki, wyrysowałbym sobie tutaj właśnie taki zakres cenowy i dopiero wyjście do góry z tego zakresu cenowego dałoby mi jakiś tam jakąś szansę na właśnie po reteście oczywiście i utworzenia, utworzeniu wyższego dołka od tego, dałoby mi szansę na, dałoby mi szansę na, na po prostu szukanie szczytu. Czy to będzie szczyt pokrywający się z tym knotem, czy wyższy na wyższym poziomie cenowym, czy tutaj cztery osiemdziesiąt trzy potencjalnie, czyli, czyli poziom cenowy tutaj tego szczytu. No to już byśmy zobaczyli. Natomiast druga ważna sprawa z wyjściem do góry z tego, z tego zakresu jest to, że wyszlibyśmy z powrotem ponad, ponad dwusetkę średnią kroczącą, która nam tutaj właśnie aktualnie zblokowała tą świecę i widzę, że, że fajnie się od niej, od tej dwusetki odbiliśmy, odbijamy na razie, bo wiadomo, świeca jeszcze trwa. Natomiast jeżeli chodzi o, o spadek, no to najzwyczajniej w świecie przebicie tutaj tego właśnie podwójnego dołka i, i zejście poniżej tej aktualnie strefy popytowej i zatwierdzenie, zatwierdzenie jej od dołu już jako, jako strefę podażową. Wtedy, no wtedy bym utrzymał ten cel spadkowy na poziomie tego, tego dołka, czyli mniej więcej cztery pięćdziesiąt pięć, cztery pięćdziesiąt siedem. Dalej mamy frank szwajcarski do, do złotówki. I co my tu mamy? No, mamy tutaj utrzymywanie się na, w pierwszej kolejności utrzymywanie się ceny na średniej kroczącej dwusetce. Widzimy, że bardzo fajnie ta dwusetka, ta dwusetka tutaj działa na, na cenę w sposób popytowy. Także ja bym tutaj sobie po pierwsze wyrzucił tą krechę, albo zrobił coś takiego. Po drugie, tą krechę bym przedłużył w ten sposób. Oczywiście jako taki, jako taki rysunek poglądowy, ponieważ ja tam wolę kierować się bardziej poziomami cenowymi w swoich analizach i średnimi kroczącymi. Jeżeli ktoś śledzi, powiedzmy, kanał, to, to mógł zauważyć, że, że właśnie bardzo mocno koncentruję się na tych średnich oraz na po prostu najzwyczajniej w świecie poziom, poziom, poziomami cenowymi. Wychodzę z założenia, że raczej trzeba upraszczać niż utrudniać. Natomiast kreski czasem faktycznie bardzo, bardzo fajnie działają i, i, i można to, można to mieć jako, jako taki jako taką pomoc, natomiast nie sugerowałbym się niby nimi zwykle w jakimś nie wiadomo wysokim procencie. Dlatego scenariusze dla tutaj franka, jeżeli chodzi o scenariusz wzrostowy, to tak, tutaj teoretycznie można by potraktować ten dołek, jeżeli to będzie dołek oczywiście, jako wyższy od tego, czyli teoretycznie mm, początek jakiegoś tam odwrócenia trendu z potencjałem na wyjście i atak tego mm, poziomu cenowego tego szczytu, czyli cztery osiemdziesiąt sześć, ale żeby to się stało, chciałbym właśnie tu się z tą wyrysowaną kreskę, kreską, po pierwsze wyjście powyżej, powyżej tej, tej linii trendu, po drugie powyżej cztery osiemdziesiąt, czyli poziom tego dołka. I tutaj widzimy, że, że też można powiedzieć, że cena, cena na ten poziom reagowała już tutaj w sposób, w sposób podażowy, natomiast tutaj widzimy fajną reakcję, na, jeżeli chodzi o, o, o ten poziom cenowy jako, jako wsparcie. Także wyjście, wybicie tego, tej linii trendu oraz wyjście na cztery osiemdziesiąt, utrzymanie się tutaj, ewentualnie jakiś szybki retest i potem yy, atak na właśnie poziom tego szczytu i utworzenie kolejnego wyższego dołka od tego, najprawdopodobniej na cenie cztery osiemdziesiąt. Yy, I wtedy byśmy mogli myśleć o dalszych wzrostach i, i powrót w okolice na przykład piątki. Czemu nie? Natomiast jeżeli chodzi o spadki, to dla mnie takim głównym wyznacznikiem jest ta dwusetka, yy, która tutaj nam się pokrywa mniej więcej właśnie z tą żółtą teraz wyrysowaną kreską, czyli w sumie, czyli w sumie fajnie. Yy, I wybicie tego, tej właśnie dwusetki przede wszystkim w dół, yy, prawdopodobnie z celem wybicia na poziomie cztery sześćdziesiąt sześć, czyli tutaj tego, yy, tego wsparcia, z tych tutaj szczytów i tego tutaj przebicia. Następnie jakiś tutaj retest, utrzymywanie, utrzymanie się pod tą dwusetką, bardzo ważna sprawa, to bardzo często powtarzam. Jeżeli przebijemy jakąś właśnie dwusetkę, to przebicie i utrzymanie się pod nią. To jest, i to jest wtedy dopiero jest jakaś, jakiś wyznacznik, jakiś potencjał na właśnie ruch w daną ze, ze stron. I jeżeli faktycznie przebijemy dwusetkę, utrzymamy się pod nią, to bardzo realne są poziomy i dalszy trend spadkowy, taki z interwału właśnie jeden, jeden D, czyli tutaj dołek, niższy szczyt i potencjalnie niższy dołek albo tutaj, albo nawet tutaj. Ten poziom cztery czterdzieści pięć jest jak najbardziej, jak najbardziej realny. Ok, dalej mamy juana do dolara. No i tutaj po prostu widzę, że w zeszłym tygodniu fajne wzrosty. Zrobiliśmy kolejny wyższy szczyt od tego. No i w tym momencie dochodzimy sobie powolutku do silnej strefy oporu, silnej strefy podażowej. Mam na myśli tutaj właśnie tą, ten poziom cenowy zero jeden cztery cztery cztery, czyli tutaj, gdzie cena nam się odbijała zarówno do góry, tu widzimy, oraz w dół.
Także tutaj spodziewam się, spodziewam się co najmniej, co najmniej reakcji zatrzymania ceny na jakiś czas. Yy, I dalsze scenariusze będzie opierałbym właśnie o, o tutaj reakcję, w jaki sposób ta cena właśnie zareaguje na, na tutaj właśnie tą strefę, tą strefę cenową pomiędzy zero jeden cztery trzy a zero jeden cztery cztery cztery. Tutaj prawdopodobnie szukałbym kolejnego wyższego dołka, możliwe, że na cenie zero jeden cztery dwa. Natomiast z przebijaniem i, i osiąganiem tutaj poziomów tutaj tej właśnie dwusetki, która nam bardzo ładnie schodzi, oraz poziomu tutaj tego, tego dołka i tego przebicia. I jeszcze bym trochę poczekał. Wiadomo, że cena i tak zrobi swoje i na nic tutaj to nasze gadanie. Natomiast zawsze można sobie tutaj coś, coś analizować i, i, i gadać. Dlaczego nie? I na sam koniec mamy koronę, koronę norweską do, do złotówki. I tutaj, szczerze mówiąc, dla mnie nic ciekawego się nie wyklarowało. Cały czas jesteśmy tutaj w tym, powiedzmy, trendzie, trendzie spadkowym. Tutaj żadnego na razie wyższego, wyższego, ani wyższego dołka, ani, ani wyższego szczytu nie wykreowaliśmy. Cały czas mamy niższe szczyty. Tutaj oczywiście ta reakcja od ultra ważnego poziomu zero cztery cztery cztery, czyli tutaj tej, tych odbić. Także czekamy. Wybicie z tej linii trendu, od której żeśmy się... No tutaj była, jakiś, była jakaś próba wybicia, natomiast widać, że cena została bardzo szybko zepchnięta. Ja spodziewałbym się teraz powrotu tutaj właśnie jeszcze raz do tej strefy cenowej między zero cztery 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 a zero, tu jest cztery cztery dziewięć. I tak, albo przebicie, jeżeli przebicie w dół, utrzymanie się retest, to prawdopodobnie atak na niższy poziom tych tutaj dołków, czyli to jest zero cztery trzy jeden, no albo utrzymywanie się nad tym poziomem i dopóki nie wybijemy po pierwsze tej linii trendu, a po drugie nie utworzymy po prostu najzwyczajniej w świecie wyższego dołka, czyli jakiegoś tam, jakiegoś tam potencjalnego, potencjalnej formacji odwrócenia trendu na, na wzrostowy, to nie ma co gadać o, o wzrostach, ponieważ no, dla mnie jest to strata czasu, nie? Musimy, musimy zobaczyć, zobaczyć wyższe dołki, wyższe szczyty, wtedy będziemy mogli tutaj sobie przewidywać i wróżyć ze, szkla, ze szklanej kuli jakieś, jakieś wyższe poziomy w stylu zero cztery sześć, zero cztery siedem i tak dalej. Także to by było tyle, jeżeli chodzi o, o tutaj ten filmik. Życzę Wam oczywiście udanego tygodnia i trzymajcie się, cześć.